Cześć kochani, witam Was serdecznie. Jadę dzisiaj do jednej fabryki. Klient zlecił mi sprawdzenie, ale może tak parę słów. Wczoraj też byłem w fabryce jednej. Słuchajcie, jaki fajny numer. Podjeżdżam pod bramę. Wystraszony ochroniarz zobaczył białego. Dzwoni wszędzie, gdzie się da, że biały przyjechał. Lałaj, lałaj, lauguryn, lauguryn. Mówi, czy problem, czy nie problem. Dzwoni, dzwoni wszędzie. Słuchajcie, zajęło to dobre 20 parę minut. I ten strach w oczach, który miał, jak mnie zobaczył, to po prostu był niesamowity. Szkoda, że nie nagrałem <laughs> tego, ale nie miałem uruchomionej kamery. Także było super. A co poza tym? A poza tym to tak, bardzo wszystkim dziękuję za życzenia urodzinowe. Bardzo miło mi. Tak fajnie, jak tak się dostaje życzenia, to tak przyjemnie. Co jeszcze ciekawego? Od razu możecie mi życzenia składać, bo 29 mam imieniny razem z Pawłem. Ale to żart, nie? A co z ciekawszych rzeczy? No to byłem na rybach. Na rybach byłem 2 godziny. Żona się źle czuła. I źle się czuła już dzień wcześniej, słuchajcie. To znaczy w niedzielę byłem na rybach, źle się czuła już dzień wcześniej. No a ja, durny chłop, pojechałem, tak? Zadałem jej pytanie, czy wszystko ok. Mówi ok, ok. A zapomniałem, że moja żona jest Chinką i zawsze jak się zapytam, to będzie ok. Także pojechałem na 2 godziny i dopiero zobaczyłem na grupie, że gdzieś tam wysłała na grupie do restauracji, żeby jej przywieźć lekarstwa. Spakowałem się i wróciłem na chatę. Już jest wszystko ok. Dzisiaj mamy wtorek, wszystko jest w porządku. Już się dobrze czuję. Ja też przechorowałem jeden dzień i jest ok. Dobra, przerzucę Was na drugą stronę, nie?
A co poza tym? No to tak, no to byłem na rybach, dziewczyny mi zrobiły imprezę urodzinową, był tort, wkleję to później na końcu. No i poza tym co? No poza tym gorąco, no gorąco, kochani, no gorąco. Rano 33 stopnie, południe 36, 38. Gorąco, gorąco jak diabli. Ale tak sobie pomyślałem, że może jakby poruszę jeden temat odnośnie tego mojego takiego chwalenia Chin. Słuchajcie, ja jakby staram się zawsze odpowiedzieć na kwestie, które gdzieś się pojawiają, tak? Które się pojawiają jakieś takie nieprawdziwe. A to, że wychodzi, że ja tak chwalę Chiny. Słuchajcie, no chwalę Chiny, to jest prawda. Podoba mi się tutaj życie. Podoba mi się tutaj całe to podejście do biznesu. Podoba mi się całe to dbanie o własny biznes, dbanie o biznes własnego kraju. Podoba mi się to, że czuję się tutaj bardzo bezpiecznie. Podoba mi się to, że to, co chcę, to jakby nie mam problemu, żeby to dostać bardzo szybko. Ja mówię o jakichś tam rzeczach, które tam sobie gdzieś tworzę. Poczekajcie, bo nie wiem, czy mam mikrofon włączony. Dobrze, włączony. To mi się podoba, no. Cały czas zafascynowany jestem, jak widzę to wszystko, te wszystkie nowe budynki, te wszystkie nowe drogi. Mimo tylu lat jestem cały czas zafascynowany Chinami i tego nie ukrywam, tak? Natomiast to nie jest tak, kochani, że każdy tutaj jakby może się spakować, sobie przyjechać i będzie zadowolony, bo to tak nie jest. Trzeba byłoby, no bo nie każdy będzie prowadził taki biznes, jak ja prowadzę, nie każdy będzie robił to, co ja robię. Część ludzi by musiała, załóżmy, pójść do pracy gdzieś do kogoś. No ale cały ten czas to nie jest tylko praca, tak? Mamy jeszcze życie swoje, mamy jeszcze czas po pracy.
I nie wiem, naprawdę nie wiem, patrzę się tak na przykładzie, załóżmy, moich starszych córek, czy one by tutaj jakby sobie byłyby zadowolone tutaj z bycia. Gdyby się nauczyły języka, myślę, że tak. Ale jeżeli nie znałyby języka chińskiego, to nie miałyby tutaj za dużo co do roboty. W przeciwieństwie na przykład gdybyście pojechali do Grecji, czy byście pojechali do Włoch, do Chorwacji, no to jesteście się w stanie porozumieć z rówieśnikami. Mentalnie też są jakby bardziej bliscy polskiej mentalności. No i to jakby to, no. Także to nie jest tak, że każdy by tutaj sobie dał radę psychicznie też. Spotykacie się z wieloma rzeczami, które mogłyby was, załóżmy, denerwować. I tak jak pamiętam ja, to ja miałem coś takiego i to też jak rozmawiałem z moimi kolegami, którzy tutaj są, też tak mają. Co pewien czas przychodzi kryzys. Co pewien czas przychodzi kryzys, ten kryzys trwa z jakieś 2-3 miesiące i wtedy się jakby myśli o zmianie miejsca. I te kryzysy się pojawiają tak najpierw co 2 lata, potem co 4, tak wiecie, wydłuża się to, nie? Ta pauza. Ja na chwilę obecną jestem zadowolony, ja na chwilę obecną nie mam jakichś takich negatywnych, mocno odpychających mnie od życia tutaj. A to by było na tyle. A wracamy do tego, co tam było przez moje ostatnie dni. Także zapraszam Was serdecznie do zobaczenia tego, co się działo. Dzisiaj jeepem zmiana samochodu, bo muszę przewieźć. Mam dwa sample biorę z jednej fabryczki.
Tutaj będę mógł Wam pokazać. To są dwa takie duże powerbanki, dwie takie stacje bateryjne. Czekajcie, muszę tą muzykę wyłączyć. Także zobaczycie, bo tutaj mogę, to jest dla mojego klienta z Malty. Akurat nie mam problemu tutaj, żeby to pokazać, więc nie będzie problemu. No, już się okazało, że klient trafił na pośrednika, to już wiem, a nie na fabrykę, no ale zobaczymy. Zobaczymy, jak sytuacja wygląda, bo przynajmniej z tej rozmowy, którą przeprowadziłem, to już wiem, że to jest pośrednik, a nie producent. No ale ja tego nie zamawiałem, zamawiał to klient bezpośrednio sobie samemu. Ja mam tylko to odebrać, zobaczyć i mu wysłać. Czekajcie, bo tu będę pewnie potrzebował z...
你好的啊，扫码对，你一个人吗？
Ni hao. Iga. No. A, się. Kontrola kodu QR. Tutaj, kurde, bezmyślący człowieczek. No i tak jak myślałem, chyba jesteśmy u jakiegoś forwardera, a nie producenta. Cel znajduje się po prawej stronie. Chociaż to coś tu jakoś wygląda. No zobaczymy. Jestem u celu. No dobra, dobra, no zobaczymy. Jakaś niby... Zobaczymy, co to jest. Zakaz palenia. Ktoś tu muszę zaparkować. I będziemy szukać. No i tak jak myślałem, to akurat nie fabryka, tylko i wyłącznie punkt, gdzie odebrałem to. Jedź tym, kurde. Co się gapisz? Oni wystraszeni tacy nieraz, że...
Niestety ten brak myślenia jest, kurde, porażający. To jest to, co wam kiedyś mówiłem, pokazywałem. Ich interesuje praktycznie tylko i wyłącznie ja. Czyli istnieje tutaj coś na zasadzie ja. Ja jestem najważniejszy. To, co robię, to robię ja. Reszta jest obok. No, ale to już tak jest. Ok, kochani, jadę do biura. Rozpakuję pudełko, pokażę wam to, co tam jest, jak to działa. Obejrzyjcie. No, na razie, hej. No i standardcik oczywiście, kochani. Znowu widzicie, to jest zdjęcie i specyfikacja ustrojstwa. No a prawda jest taka. Zupełnie coś innego. No dobra, rozpakujmy to, zobaczmy. Dobra, muszę się rozłączyć, bo jedną ręką to się nie da. Taki mały myk. Taki mały myk, taki mały problem, bardzo małe niedomówienie. 300 W. A klient zmienił z 2000 W na 3000 W. Czyli taki mały myk typu 1.0. No dobra, muszę się skontaktować z kolegą i zobaczyć, gdzie jest problem. A różnica jest bardzo duża w cenie, bo jest to różnica rzędu 7-8-ośmiokrotna. No, ktoś się mógł pomylić gdzieś.
咳嗽咳嗽。
你不能光吃肉啊，主食也要吃。
Why is plastic?
等一下，等一下，叔叔再拍一 等一下。
Leniu. Nie lubię jeść w plastikach.
哎呀，吃饭。
I don't like plastic.
This is no problem microwave.
No, no problem. A dobra.
哎，
Dzisiaj mamy świńskie uszy.
这面看着还可以哈。
挺性感的呀。
Pytaliście się mnie, jak zrobić. Nie wiem, jak zrobić. Na razie wam nie powiem, jak zrobić chińskie uszy, bo to akurat są kupione chińskie uszy.
你 不是喜欢我吃我下的面条吗？你今 天又不想吃了吗？哦，看到有肉是不是？把肉收起来，晚上再吃。
I co jeszcze mamy? To dla mnie jak zwykle, pewnie.
你应该有没有给他解释一下我们中国的长寿面，越来越 大越长寿，
I zupkę zjemy.
没有，但要有一根很长很长很长的那种，对，那种很长
正在站起来那种吗？
A cega?
很长。
Co to?
故事。
No to gęś.
哇塞，我家安娜吃个面吃的到处都是。
A dzieciaki zasuwają makaron.
嗯，香菜好香啊！
No i dojechałem na miejsce. Tak to wygląda, słuchajcie. Taki duży, dosyć duży staw, olbrzymi. Po lewej stronie jest do spinningu i jakby ryby drapieżne, a po prawej stronie są spławikowcy. Tutaj spławikowcy siedzą akurat w tym miejscu, a po lewej tutaj do spinningu. Dosyć fajne miejsce. Przyjemne, przyjemne, dosyć przyjemne. Trochę się tutaj ich namnożyło. Pobyt za jeden dzień kosztuje w granicach 100 RMB, czyli 60 zł. Siedzicie i łowicie, ale to, co złowicie, to albo możecie zabrać i wtedy jakieś tam grosze się płaci, ewentualnie możecie to sprzedać właścicielowi i on wtedy wam płaci po 4,5 RMB za kilogram. Czyli jak złapiecie 10 kilo, to macie 45 RMB zwrotu, tak? Zawsze pieniądze jakieś tam się na tym zrobi, ale zabawa też jest przednia. No niestety, tak jak wiecie, już tylko 2 godziny musiałem wracać do domu. Także kolega przyjechał, 2 godziny połowiliśmy i Piotruś musiał niestety wracać. Tutaj chłopaczek wyciągnął ładną sztukę.
Okej, wracam do domu, bo wiecie już, że informacja, że się bardzo źle czuję. Niby po lekarstwa trzeba lecieć, zobaczymy, jak wygląda to naprawdę.
I już nowe fabryki.
Nóweczki. Gotowe do wynajmu. Jedna strona, druga strona. Wszystko nówki. I przechodzimy, kochanie, do następnego dnia, to już jest 26 czerwca.
Żona mnie woła na obiad. Obiadek mi zrobiła dzisiaj. Tak? To dla mnie? For me?
For you.
You for me make this?
Mm-hmm.
You love me, yes?
Today is.
<laughs> Co, bo Piotruś wino kupił, yes? Because I'm buy wine, yes? No dobra, dzisiaj to mam na obiad, a później jeszcze przyjdą znajomi na torta. Imprezka się szykuje. Ła!
这个放这里。
放那个阳台这里。
那把羊排拿出来，这个上面，这个放在这里。你把羊排拿到这个上面来，然后这个放在旁边。
Dostałem tort.
还少一个吗？哦，都来了，都来了。
Dostałem tort.
Happy birthday to you.
等一下，等一下。
Happy birthday to you.
Dobra, znikam. To by było na tyle z tych dni. Dzisiaj byłem, słuchajcie, dzisiaj byłem w takim wyjeździe służbowym, ale zahaczyłem bardzo fajne miejsce, takie stare, stare, stare miejsca. Także na jutro dostaniecie fajny film, tu macie urywki, coś się działo.
Zobaczę uliczkę, jak to działa. Ktoś tu może żyć i uwierzcie mi, może robi to pewien cień, jak najbardziej. Po lewej, po prawej stronie nie widzicie, obserwatorzy oglądają. Mam 20 minut. Dobra, podładuję się i przejadę się sobie. Odnawiają nowe. No i już.
No i Resztę, kochani, w jutrzejszym odcinku. W jutrzejszym odcinku będzie cały ten mój objazd i loty dronem i będzie coś jeszcze, co mi się przytrafiło. Także zapraszam serdecznie na jutrzejszy odcinek. Powinien być jutro, maksymalnie pojutrze. Trzymajcie się, hej.